Śniadanie. Uwielbiam śniadanie w hotelach, a ty?
Bardzo. jedenasta dwadzieścia jeden. Czemu nie idziemy? Ponieważ ta pani się maluje.
Chcesz piękną pani, czy jako tako?
Jako tako. A mam piękno.
Już idziemy, już gotowo.
Pobiegła po drugą sukienkę, żeby się później przebrać. To jakoś imprezownię nam kurczę wywalili pod nosem. No a tutaj metro.
Masz co powiedzieć w paryskim metro?
Nic.
Nic do powiedzenia. <laughs> Gangsterka polska.
Tak wygląda making of przebierania się i robienia zdjęć. Biała skarpetka czysta. Bucik Puma. A szpileczki chowamy do plecaka. Tańcz, tańcz, cyganie. Bym miał dronem ci rzucił.
Chcę pokazać, że teraz dopiero ja widziły pierwszy raz.
Nie jest za wysoka. Wieża.
No nie jest za wysoko, wojsko wyższy.
A wyższy jest.
Tu tak naprawdę się chce nagrywać na każdej uliczce. Idziemy, szukamy sklepu, żeby kupić wody. Coś dla piknika pod wieżą Eiffla. No. Tak teraz wygląda most Aleksandra Trzeciego.
Robię zdjęcie.
No i tam musi być wieża Eiffla. Gdzieś tu. I tak oni wszystko zasłonili. Co ty mówisz?
Tyłek ci widać. Podjęła ci sukienka, cały tyłek ci widać.
A ładny tyłek?
Nie.
Ej. Ładny tyłek jeszcze raz.
Dla mnie ładny, dla innych nie.
<laughs>
Nikt nie może patrzeć. Tak wygląda człowiek, który niesie plecak trzydzieści pięć kilo i nic z niego nie potrzebuje. Jest zmęczony już po przejdzie.
Ale twoja kobieta potrzebuje. Pasuje panu.
Je suis la session, coup de main.
A teraz nagraj moją torebkę.
Niesiesz te kamienie głazy. Do wieży Eiffla możesz donieść. Później z powrotem ładujemy ci pięćdziesiąt kilo i niesiesz do domu.
Ja nie narzekam.
<laughs> Ty nie narzekacz.
Tak, bo mamy tu pół mojej garderoby. <laughs> Oddał mi plecak i mówi, że teraz może dwadzieścia kilometrów tak chodzić.
Czuję moc. Czuję siłę.
Swoją moc, pokaż swoją moc.
Ła!
<laughs> Już jesteśmy bardzo blisko. Nie wiem, co on będzie biegł, czy co on będzie robić.
Oksana się szykuje do pikniku.
Lepszego widoka nie wymyślisz. Zakładałem się stówę, że ten facet umywa zęby. Ja mówię, no kurde, no nie może być, że ktoś tu będzie zęby myć. I co wy myślicie? Myje zęby, kurwa. Kto by mógł pomyśleć, że ktoś tu będzie myć zęby. No hit. Ale stówa twoja. Pakuj piknik.